Cześć, witam was drodzy widzowie. Dzisiaj spotykamy się już bezpośrednio w Far Cry sześć u Juan Corteza, bo ile też można wykonywać tych zadań pobocznych. I ruszymy dalej z fabułą. Ja wiem, że to jest o wiele wyższy poziom niż teraz obecnie mamy, ale zobaczymy, czy nam to się uda na tak niskim poziomie. My mamy trzynasty, a niby na to zadanie jest potrzebny poziom szesnasty. No, zobaczymy, zobaczymy, jak będzie to skomplikowane zadanie w dzisiejszym odcinku. Siema Juan, podejdziesz do nas tu na słówko?
It's about time. Need you to do some dead drops for the cause. You drop off the viviro, I pick up the profits.
Who are the drops for?
You ever try these? I took one for research, now I can't stop. Turned my piss purple. You want one?
No. Who's paying us for the viviro, Juan?
Before we slit Castillo's throat, we should ask for more flavors.
It's the Yankees.
Worse, C I A.
The fucking C I A is in bed with Libertad? What's Clara think of this?
Well, if she knew, I would hope it'd be something like, thanks, Juan. I'm so happy to have guns to kill fascists named Castillo, et cetera, et cetera.
Freedom costs money.
Clara doesn't ask, and I'll never tell. It's a private club. Just you, me, and lighthouses filled with Anton's candy. Clara needs to stay shiny for the people.
You're protecting her.
I'm not so sure I'm the only one looking out for Clara. Just remember, after La Revolucion, she won't have time for a guerrilla like you.
Just in case.
That's the spirit, guerrilla.
Coś mi mówi, że będziemy musieli być bardzo ostrożni w tym zadaniu. Czy spróbujemy się do pierwszego punktu dostać? Elo, siądź na fotel. No już rozwalamy wszystko pod drogą. Dobra, dostarczymy te paczki. Ale czy to naprawdę będzie tak niebezpieczne? A,
Oh yeah, Dani, I ever tell you the time I brokered a deal between the Yankees and the Sinaloa cartel back in eighty-nine?
If I say yes, I feel like you are still going to tell me.
Fucking drug lords want to stash their cash in American real estate so they can launder it. fifty million dollar deal, Danny.
Sinaloa to de facto z Meksyku kartel.
That's great, Juan.
I even got them to throw in a few kilos of product. Sold it on the black market, but lost it all at the tables in Monte Carlo.
How is this helping me right now?
Nah, I get lonely. Suerte!
No okej, fajna historia z tym kartelem. Na razie to zadanie zapowiada się spokojnie. Spojrzę sobie na mapę, czy my mamy tu... Kurde, ale jak, drodzy mili, jak, jak byśmy skopali, tu trzeba w lewo odbić. No, ale byśmy popłynęli też. Mm. No to czeka nas dosyć spora podróż. A jeszcze musimy okrążyć tutaj naokoło ten półwysep. No ale zapowiada się spokojnie, nic nadzwyczajnego się nie dzieje. Drodzy mili, mam nadzieję, że na miejscu, jeżeli dostarczamy przesyłki, też nikt na nas nie będzie czekał. Na minimapie od dłuższego czasu żadnego zagrożenia. Pytanie, czemu tu jest potrzebny szesnasty poziom, a nie taki jak mamy. Ale ten jeden punkt mnie niepokoi, on aż tak daleko. Kurde, kurde. Może to być problem, żebyśmy przetransportowali na taką daleką odległość. Zresztą zobaczymy, co nas czeka w pierwszym punkcie. Trzymajcie za mnie kciuki. To mnie wygląda na jakieś miny czy coś w tym rodzaju. No, tu imprezka, tu w zasadzie bezpiecznie. Nie odpływaj łódeczką, my tylko po towar przyjechaliśmy. No gdzie tu jesteście? W szopie?
One down.
Pesos, pesos.
Buenas noches.
I po co tu tyle hałasu? Po co tu tyle hałasu? Gdzie jest maj... Moja łódka? Gdzie jest moja łódka? Dobra, skuterem wodnym przepłyniemy sobie. <clears throat> Czy też zauważyliście, że chyba na tamtej łódce pontonie nie było radyjka? Aż dziwne, podejrzane. Chyba pierwszy pojazd bez radyjka. Czyli chyba to będzie takie zadanie wyprawa. Tu sobie zobaczyć, tu sobie zobaczyć, przewieźć, mam nadzieję.
First package dropped off.
Okay, good. Hey, did I tell you about the time I brokered a deal for Gorbachev?
Let me guess. You made the deal. Took a cut for yourself. Lost it in a dumb bet you can't even remember.
I mean, yes.
I think this means we are family now.
No to taki europejski akcent Gorbaczow tutaj. Ciekawe, czy on mówi prawdę, czego on jeszcze nie robił. O, sorry, sorry koleżanko, nie miało to tak wyglądać. Żyjesz, jesteś cała? Hej, uśmiecha się, czyli wszystko gra. Na tych terenach chyba jeszcze tu tak nie byliśmy. Ładne tutaj, trzeba przyznać, wybrzeże. Jakby jakieś gniazdo. Wybuch?
Bienvenida.
No i nie mogło być tak prosto, nie? Zasada dwadzieścia sześć od Juana.
Mm, despiértate. ¿Mm? Despiértate.
I had hope for
Co on nam wyrywa zęby?
but I got
Serio?
you. You thought I wouldn't notice Libertad selling my viviro to the Yankees?
You're a dead man.
When the guerrillas arrested my family in sixty-seven, me, Papa, was dragged to this very cell. I was put in the cell next door. thirteen. Like you, mijo. We used to talk every single night through this vent. I loved it.
His voice taught me to be strong, to be a man. And then the guerrillas came. Every day a new charge.
Death.
Crime by crime, piece by piece he paid to the guerrillas. But we would still talk every single night. Till they took his tongue for his lies to Yara.
Pytanie, czy ktoś nas tutaj uratuje.
Stop! Papa, stop this!
Who is this guerrilla to you? Ah, I think we should skip a few steps, Raul.
Viva Libertad.
O, ale młody.
The attack.
Nie spodziewałem się tego.
The Hotel Paraiso. Dani was there.
You, you told me that you hid in the tunnel.
Dani could have killed me. Could have given me to Libertad.
We have no time for lies.
I've stopped running. I've listened. I've learned. I've done everything you have asked. I will be El Presidente. Let Dani go.
I am not a monster, Diego. We will give them a chance.
Ale tylko szanse, jak rozumiem. No, zarypiście. A, mhm. I teraz w ogniu się stąd wydostać. No, jasne, jasne, z moimi zdolnościami.
Have to get the fuck out of here!
Dobra, nie było to takie trudne tym razem. Chociaż. Ale my już nie mamy powrotu stąd.
Keep moving, Dani!
O, o, tak jak mówiłem. Ale gdzie dalej w sensie iść? Tam była dziura w podłodze, ja jej nie zauważyłem, serio. Dobra, tym razem lecimy, drodzy mili.
Have to get the fuck out of here!
Okej, tutaj. A, tu na górze się schowało, wspnij się. Okej.
Keep moving, Dani!
Dobra. Dalej.
Świetnie.
Almost there!
Okej, są jakieś schody. Czuję, że już jesteśmy blisko.
Shit, Diego. Not fucking right.
Tak się rozglądam jeszcze, czy dobrą stroną idziemy.
Castillo's a fucking psychopath.
Dobra, i tu do wody. Świetnie, świetnie, drodzy mili. Czy to łódka? Rekin? Krokodyl? Dani, dajesz, tak głęboko wpadliśmy. Nie utopisz się, mam nadzieję, że starczy tobie tchu. No już, już, Dani. Ach! Parę metrów dosłownie. Fajnie to wygląda, ale wyjdziemy sobie tutaj. Mam nadzieję, że została nam jakaś amunicja. Okej. A na co ty tu polowałaś?
Dani, we need to talk. It's about Castillo. It's also about Libertad. It's about everything.
Okay, Clara, shoot.
No, not like this. Come find me at the Esperanza School for the Lost. I think you know the place.
Yeah, you could say that. On my way.
Dani, make sure you're alone. No Juan. This is just you and me.
Juan, we're burned. Castillo was waiting. He and his fucking general tried to kill me.
Glad you made it. I, uh... I have to ask. Did you talk, Dani?
Not a fucking word.
Once a guerrilla, always a guerrilla.
The kid, Diego, he saved my life.
What?
Shot Anton's general dead.
Old dog? Pinga. This is good. This is very good. We are playing four D chess in space now, Dani.
<laughs> cztery D.
Fuck your four D chess, Juan. I just got my molars ripped out.
Same thing happened to me back in the Congo. Except I did it to myself. Just chew in the front, like a rabbit.
And Juan, let's leave Clara out of it.
We got burned. That's all she needs to know. Clara's got enough to fucking deal with, let alone you almost getting torn to pieces.
Gracias.
Hej, drodzy mili, to myślę, że tym akcentem będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Ja dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Far Cry sześć.